Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z haulem z drugiej ręki, ale niekoniecznie z lumpeksu. Mam tych rzeczy bardzo dużo. <laughs> Zaraz Wam pokażę, obrócę kamerę. I wygląda to tak. <laughs> I już Wam mówię, o co chodzi. Więc y, większość z tych rzeczy, duża część jest z, od y, mamy Piotra, w, z którą w dalszej części tego filmiku będę nazywała Jadzią, bo tak ma na imię. I Jadzia często kupuje coś dla siebie przez internet. Nie lubi zwracać, a jeżeli ta rzecz okazuje się za mała, to mi ją daje. Poza tym też czasami kupuje coś dla mnie, bo zawsze chciałam mieć córeczkę. Młodszy brat Piotrka miał na imię mieć Madzia, a ma na imię Bartuś. <laughs> Także te niespełnione oczekiwania macierzyńskie spełnia teraz Jadzia na mnie <laughs> i często kupuje mi jakieś ubrania. Co jest bardzo miłe. Nie zawsze te rzeczy są w moim stylu, ale to sobie będziemy mierzyć, ja Wam będę pokazywała. Poza tym czasami jest tak, że próbuję dzięki temu czegoś nowego i często te rzeczy ze mną zostają. Także już sobie zaczniemy, ale nie wszystko. Niektóre rzeczy są nowe, po prostu kupione w sklepie, w H and M i w Pepco, więc będzie mierzymy z H and M i Pepco. Nie wiem, czy nie podzielę tego filmu na dwa, zobaczymy, jak to długo wyjdzie, bo jest naprawdę dużo tych rzeczy. I mam też jedną rzecz z Vinted i jedną rzecz z Lumpeksu. Także zaczynamy od rzeczy od Jadzi. Więc tutaj... O, przyleciał mi tutaj... Tak. Odleciał. O, drugi! Chyba parka gołębi. Jest to sukieneczka. Nie będę Wam zawsze mówiła, skąd te rzeczy są, bo nie wiem. Większość wiem, że kupuje mama Jadzia na Allegro, ale nie wiem u jakiego dostawcy, sklepikarza, <laughs> właściciela sklepu, nie wiem. To jest sukieneczka. Ja to wszystko później przymierzę i zmontuję. Tutaj ma takie przezroczyste troszkę rękawki. Tutaj jest z podszewką na długości po prostu tułowia. Tutaj też ma pasek i na końcu ma też wzorek. Bardzo jest ładna. Troszeczkę ma tutaj dla mnie zbyt głęboki ten dekolt, ale ja sobie go tutaj zaszyję. I myślę, że w tej sukience chyba pójdę na komunię do mojej siostry. Zobaczę jeszcze, jaka będzie pogoda. Także sobie tutaj będę odkładała te rzeczy, które już pokazałam. Kolejna rzecz, która jest bardzo w moim stylu, Jadzia mega trafiła, to chyba nawet kupowała specjalnie dla mnie. To jest różowa sukieneczka. Tutaj z takim wiązanym dekoltem.
I taka, nie wiem, czy przed kolanko, czy za kolanko. W kolorze fuksji, tutaj oczywiście ten kolor przekłamany jest na aparacie, może kiedy będę mierzyła, będzie lepiej, zobaczymy. Nawet jest tu, nie, ceny nie ma, ale jest napisane, że to jest kolor, kolor amarant i że jest to rozmiar L. Na tych, u tych sprzedawców, u których ja zwykle kupuję i czasami też na takich targach, wiecie, po prostu tak pod chmurką kobietki sprzedają. Tam gdzieś w jakimś większym mieście obok, obok wsi, gdzie Jadzia mieszka, to te rozmiary są takie często, nie wiem, czy zawyżone, czy zaniżone, chyba zawyżone, bo te czterdziestki, właśnie <laughs> jest znowu ten gołąb sobie chodzi. Może mi się uda przełączyć kamerę, żeby nie uciekł. Śmieszny. No i co, ptaszku? Ptaszynko? Pięknie. Odleciał. Dobra. No więc co ja to mówiłam? Często właśnie te rozmiary są, yy, do Jadzia kupuję na swój, czyli na L-kę, a one są na mnie, czyli S M, więc yy, no bardzo często tak jest i właśnie dlatego mi się dostają później te, te ciuchy. Yy, także zaraz też będziemy mierzyć. Yy, tutaj jest rzecz, którą w ogóle kompletnie jakby nigdy nie miałam nic czerwonego, w sensie nie pamiętam. To jest taka czerwona ramoneska. Też tutaj widzę, że kolor jest bardzo, yy, bardziej żywy w aparacie niż, yy, niż na żywo. Yy, no, z tymi kolorami tutaj na tym telefonie to tak jest, jak jest. I to też jest rozmiar, to w ogóle jest rozmiar X L. Ale na mnie ta kurteczka jest dobra, zresztą yy, właśnie tak się zastanawiałam, czy będę w niej chodzić, czy nie będę w niej chodzić, bo jest bardzo ładna, ma fajny materiał, yy, taki a la zamsz. Yy, no ale ten kolor jakoś tak do mnie nie przemawiał. Ale stwierdziłam, że ubiorę ją do pracy. I dwie osoby mi powiedziały, że jaką masz ładną kurtkę, jak ci ładnie w czerwonym. Potem poszłam do mojej mamy w tej kurtce i ona mówi, ja chcę tą kurtkę od ciebie, weź mi ją sprzedaj, jest śliczna i w ogóle chcę taką kurtkę. I gdzie to ja zakupiła tą kurtkę? Właśnie to chyba na Allegro gdzieś kupowała. Jest bardzo ładnie wykończona, też naprawdę ten materiał jest świetny. I, i zostawiłam ją i miałam właśnie pod tą kurtką białą bluzkę, którą zaraz Wam pokażę. I tak się troszeczkę bałam, że ona zafarbuje, bo ten kolor jest naprawdę taki intensywny. I wydawało mi się, że nie zafarbowała, ale potem jak była w koszu na pranie i tak właśnie wyciągałam pranie, to patrzę, że ona taka lekko różowa, ale wyprała się, jest całkiem biała. Także to, to chyba tylko taki odcień. Yy, może, bo miało być po kolei, że od Jadzi, to, to, to na razie Wam tej białej bluzeczki nie pokażę. Yy, tutaj są spodnie.
Takie, wiecie, ala woskowane rurki. No takie zwykłe, klasyczne rurki, bardzo fajne. Też gdzieś pewnie na Allegro kupione. I też w ogóle to był rozmiar, ja tą metkę odprułam, bo mnie denerwowała. A już w nich byłam wiele razy. To też był chyba rozmiar czterdzieści trzy, czterdzieści dwa. Takie są dziwne te rozmiary właśnie przez Allegro. Fajne spodnie. Myślałam, że właśnie na początku nie będę w nich chodziła, dlatego że te spodnie takie woskowane ja już miałam, gdzieś tam kupowałam i one zawsze tak mi jakoś drapały, takie jakieś były farbowane bardzo mocno i podrażniały moją skórę na nogach, a te w ogóle nie. <laughs> Więc super. Yy, kolejna rzecz od Jadzi. Aha, to są jeszcze dwie rzeczy, które um, dostałam od, od Jadzi w zeszłym roku, tylko że to było jakoś tak we wrześniu i ja już nie miałam okazji w nich chodzić, więc one zostały schowane do szafy yy, i teraz wczoraj je wyciągnęłam, dzisiaj je przeprasowałam i, i pewnie teraz jakoś wiosna, lato będę ubierała. To są dwie sukieneczki, które były specjalnie dla mnie kupione. To, to, to nie, nie były, że tam za duży rozmiar. I to jest taka sukieneczka w kropki, czarna, czarna w białe groszki. Tutaj ma gumeczkę i taka prosta jest na dół. Mm, zaraz ją przymierzymy. I tutaj jest kolejna, a nie mówiłam Wam materiałów, ale powiem Wam, że tak, większość tych rzeczy jest sztuczna, z tego co pamiętam. A to jest na przykład sukieneczka ze sto procent z wiskozy. Ja przed chwilą dopiero odcięłam metkę i to też jest w ogóle rozmiar X L na X X L, nie wiem z której strony. Yy, tylko jedno, co mnie troszeczkę denerwuje w tej sukience, bo materiał jest świetny, jest taki przewiewny, delikatniutki, tylko ta gumka jest na mnie troszeczkę za ciasna i mnie to... Ja, ja nie lubię takich rzeczy, które gdzieś tam mnie uwierają, gdzieś tam, ja to najchętniej mówię Wam, chodziłabym po prostu w takim, takiej hałacie <laughs> i, i, i bez biustonosza i tak mi jest najlepiej i w sandałach i, i tak mogę chodzić. A jak jest jakaś gumeczka, jakaś meteczka, jakieś coś, to mnie to zawsze denerwuje. Ale no, a nie, nawet jeszcze widzicie, jeszcze nie odcięłam tej metki. Jest tutaj. No i też sobie ją zaraz przymierzymy. To jest sto procent wiskoza właśnie. To jest jedna z tych rzeczy, która, która właśnie jest sto procent wiskozy. I teraz już są rzeczy... Tak, jedna sukieneczka z Vinted, która jest, jest takim moim łupem. Czekam tylko, aż będzie taka ciepła pogoda, żeby ubrać tą sukienkę. Kupowałam ją od tej samej sprzedawczyni um, i kupiłam też do tego kurtkę jeansową, ale ja już ją schowałam, bo nie będę w niej chodzić, jest na mnie troszkę za mała. Bo właśnie chciałam taką sukieneczkę letnią w kwiatuszki i do tego taką kurtkę jeansową, ale mam inną, więc będę chodziła w tej innej po prostu. I ona jest takim wzorkiem kwiatuszki z jakiejś takiej firmy.
Hailis, coś takiego, rozmiar M, nie znam. I ona jest też sto procent wiskozy, z tego co pamiętam. No, metku. W ogóle trzeci maj jest tak okropna pogoda. Tak, sto procent wiskozy. Jest tak przewiewna, właśnie w takiej sukience ja mogę chodzić całe lato, sandałki i niczym się nie przejmować i po prostu czuć się wolna. Ja nienawidzę, jak mi ubranie zniewala. A często, gęsto tak jest właśnie z ubraniami. Jeszcze jest jedna rzecz właśnie z lumpeksu, w którym kupuję zwykle te rzeczy po trzy pięćdziesiąt, tylko ta rzecz mi się schowała przy tych moich nagrywaniach i znalazłam ją kiedyś, w sensie schowała mi się, bo była chyba jedyna czarna z tamtych rzeczy i gdzieś tam była w koszu na prasowanie i, i zapomniałam o niej. A powiem Wam, że jeszcze w niej nie byłam nigdy. Yy, taka czarna bluzeczka. Ten materiał jest taki chyba sztuczny. Mm, ale ma tutaj bardzo ładną koroneczkę u góry. Jest taka bardziej elegancka bluzeczka. A nie, wiem gdzie ona mi się schowała, bo ona tutaj y, miała jedno takie urwane coś na guziczek. Ja stwierdziłam, że sobie to naprawię, ale potem właśnie stwierdziłam, że jednak obetnę to, bo ym, na tyle malutkie to jest tutaj, że ciężko mi w ogóle przewlec przez ten guzik, więc stwierdziłam, że będę sobie tylko przez jeden przewlekać, a ten przycięłam i przypaliłam. I, i myślę, że to jeden wystarczy. No jak mnie najdzie, to sobie drugą przyszyję. I jeszcze tutaj jest tak pięknie wykończona. Naprawdę bardzo ładnie jest ta bluzeczka zrobiona. I to jest firma Super Dry. Yy, niby made in U S A, rozmiar M. Mm, nie znałam tej firmy, ale wpisałam sobie w internet i faktycznie taka <laughs> istnieje. Yy, I, i jest też nawet na Zalando, z tego co widziałam. Także no, taka koszulka czarna. Ona, oczywiście ten aparat troszkę prześwietla i ona wygląda na troszeczkę wyblakłą, ale ona jest czarna po prostu. Jest, no wydaje mi się, że ona jest jak nowa, jeżeli chodzi o znoszenie czy spranie koloru. I teraz są rzeczy nowe. Pokażę Wam najpierw z Pepco. Mm, tutaj są spodnie z lnem. W ogóle te rzeczy kupiłam przed świętami wielkanocnymi. W ogóle to ogólnie te rzeczy są zbierane przez kilka miesięcy, to nie tak, że ja je w ostatnim tygodniu kupiłam. To jest rozmiar trzydzieści osiem. I to są spodnie z lnem albo w stu procentach, albo w jakiejś dużej mierze. Zaraz zobaczymy, jeżeli nie obcięłam metki. Ja uwielbiam takie spodnie na lato. I one co mają? czterdzieści pięć procent wiskozy i reszta lnu.
Nie, jeszcze dwadzieścia procent mają bawełny. Czyli trzydzieści pięć procent mają lnu. Takie proste, takie proste spodnie, ja takie mówię Wam, lubię. Miałam na, właśnie tam na wyjazd ze świąteczny wielkanocny na wieś, ale było zimno i yy, mało w nich chodziłam w sumie. I jeszcze właśnie na ten wyjazd sobie kupiłam dwie koszulki. I ta, powiem Wam, że przyciągnęła mnie, ale to tak nie jest do końca w moim stylu. <laughs> Te kolory, yy, ona jest taka różowiutka, w takie mini kwiatuszki. Chociaż niby nie w moim stylu, ale już w niej byłam wiele razy, więc wiecie, na oko wolę rzeczy właśnie takie gładkie, czarne, bez wzorków, ale częściej chodzę w takich, <laughs> we wzorki, jakoś tak. I ona jest tutaj fajnie uszyta z tyłu, ma taki, nie wiem jak to nazwać, czy to karczek, czy co, że tutaj jest taka odcięta troszeczkę yy, i bardzo ładnie się to układa wtedy na plecach. Yy, na końcu rękawów ma gumeczki. Yy, I co? I to też jest rozmiar trzydzieści osiem, tutaj ma guziczki. Chyba, no nawet nie są to atrapy. No, takie normalne guziczki różowe. Takie tutaj. Ceny. Kurczę, zrobiłam sobie gdzieś yy, paragonu. No, ale nie pamiętam, coś pewnie około trzydziestu, trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu. Te, te spodnie chyba czterdzieści złotych kosztowały, a te bluzeczki po trzydzieści, coś takiego w tym Pepco. Rzeczy od Jadzi, no to wiadomo, miałam gratis, a ta sukieneczka z Vinted to z dwadzieścia pięć złotych kosztowała, no i bluzeczka z Lumpeksu trzy pięćdziesiąt. Tutaj jest kolejna bluzeczka z Pepco, biała. I słuchajcie, coś takiego się z nią teraz w praniu stało, że takie się tutaj marszczenie zrobiło, widzicie? O, ja już ją dwa razy prasowałam, myślałam, że to jest kwestia tego, że ja ją źle powiesiłam na yy, suszarce, ale no nie, yy, chyba tak jest uszyta. Yy, ona jest bardzo fajna. Yy, w ogóle tak, yy, ta koszulka z Pepco to jest sto procent wiskozy i ta też. Także fajny skład. Ona lekko prześwituje. Um, ale mi to w sumie nie przeszkadza. Biały albo cielisty biustonosz pod spód, ok. Szkoda, że ma takie rękawy trzy czwarte, wolałabym dłuższe i tu na końcu mają gumeczkę, a dla mnie mogłoby właśnie nie być gumeczki, być coś takiego gdzieś na końcu i żeby były do, do, do samego nadgarstka. Ale jest fajnie uszyta, tutaj ma taką bardzo ładną koroneczkę. Także spoko.
I teraz trzy rzeczy nowe z H and M-u. To będą dwie pary spodni, jedna koszula. E, koszula e, z chyba sto procent lnu albo jakaś domieszka lnu. Ja lubię koszulę i lubię koszule lniane. I powiem Wam, że na mojej liście zakupowej, <laughs> nie wiem, czy macie takie listy, ja tworzę sobie takie w Excelu i mam tam po prostu, mm, jak, nie wiem, stoję rano przed szafą i tak, kurczę, tego mi brakuje, bo nie mam do tego czego włożyć, czy, czy w drugą stronę, no to, to sobie wpisuję w tej liście i po prostu jak widzę gdzieś coś fajnego, to patrzę, czy to jest na mojej liście, czy to jest tylko moja zachcianka. <laughs> Czasem też się na takie kuszę oczywiście, ale no ogólnie robię sobie takie listy i, i wtedy sobie to kupuję, jeżeli jest w jakiejś fajnej cenie. Yy, I co? Aha, no i właśnie błękitna koszula, błękitna w takim kolorze była na mojej liście już bardzo, bardzo długo. I, i w końcu zdecydowałam się ją kupić. Choć nie była taka tania, bo kosztowała sto złotych. Równe. No i co? Miałam tu metkę i gdzieś ją upuściłam. sto procent lnu. Także no ta cena się broni troszkę w tym przypadku. I to jest rozmiar S. Yy, musiałam ją zamówić przez internet, bo w sklepie była M K. M K była na mnie taka mm, troszeczkę za luźna pod pachami. Yy, I była X S K, w której dobrze wyglądała, ona była na mnie dobra, bo te lniane koszule z H and M, one są takie troszeczkę, powiedziałabym, oversize'owe, yy, szersze. Yy, I ona była na mnie dobra, ta X S K, ale jednak ja wolę jeszcze większe. Nie za duże, ale takie luźne. Takie troszkę męskie. Ja lubię takie koszule. Także taka koszula, bardzo fajny zakup na lato. No koszulka pod spód i, i to można zarzucić i tak też chodzić cały dzień. Ja w ogóle lubię, kiedy są upały, jest tak naprawdę gorąco, y, ubierać rzeczy długie. Z długim rękawem, z długimi nogawkami, ale z takich materiałów, w których nie jest mi gorąco, takie przewiewne, bo uważam, że tak jest nawet, ym, wiecie, jak widzę na przykład dziewczyny takie młode, już lata temu, no nie? Ym, w krótkich jeansowych shortach i na ramionczkach koszulce i zwykle one są takie bardzo opalone, to ja jak na nie patrzę i jest czterdzieści trzydzieści stopni, to jest tak gorąco, a ja wolę, wiecie, <laughs> kapelusz okryć się jakimś lnem, jakąś koszulą białą i żeby ten słońce do mnie tak nie dochodziło, bo ja tego nie lubię. Yy, lubię, jak jest mi ciepło, ale nie lubię, jak jest mi gorąco. I nie lubię, jak mi parzy skórę. Yy, I tutaj są też spodnie, ojej, nie przewlekłam ich, yy, lniane też, a to przy okazji sobie metkę od razu zobaczę. Wiskoza pięćdziesiąt sześć procent i czterdzieści cztery procent lnu. Te spodnie już były troszkę droższe, bo kosztowały sto trzydzieści złotych.
I one są takie o pudełkowym kroju. Takie można na elegancko i można na po prostu na co dzień. Tu mają taką zaszewkę, chyba tak to się nazywa. Zaczep. No i rozporek na zamek. Taki piękny piaskowy kolor, beżowy, ale taki właśnie piaskowy, no one będą idealne na wakacje gdzieś, jeżeli gdzieś pojedziemy. <laughs> Wybieramy się na Cypr w tym roku, ale nie chcę zapeszyć. Zobaczymy. Takie, takie spodenki no będą, będą. Myślę, że będę, jeżeli gdzieś pojedziemy, to pewnie połowę wyjazdu spędzę w tych spodniach. I tutaj są kolejne, które już były troszkę tańsze, kosztowały sto złotych. One są czarne i one są długie. Jezu, ja szukam po prostu długich spodni, żeby nie były dzwonowate, te troszkę są. Ale żeby, wiecie, nie były tak przed kostkę. No teraz wszystkie spodnie są przed kostkę. Po prostu mi jest zimno w te kostki. I to są takie eleganckie dzwony, jak bym powiedziała. sto procent wiskoza. Tutaj z guziczkiem. Ale wiecie co, ja zamierzam je normalnie do trampek nosić, bo mi się to podoba. <laughs> E, takie czarne, bardzo się mną, no bo to jest wiskoza. Leciutko są rozszerzane właśnie na dole. No i są długie. Nawet troszeczkę za długie na mnie. Ale no właśnie o to mi chodziło, żeby... Jezu, no wiecie co, ja już je dwa razy prasowałam. I znowu tutaj się pogięły, wiesza-, na wieszaku wisiały. Muszę chyba na taki specjalny wieszak je powiesić, wiecie, na spódnicę. Tutaj tak ten. I tak je powiesić, bo jak je przewlekam przez wieszak, no to się mną bardzo. Także zaraz będę mierzyła. Myślę, że jakoś tak, wiecie, skomponuję te rzeczy do siebie, żeby, żeby to nie trwało bardzo długo. dwadzieścia minut już trwa ten film. I jeszcze jedna moja najnowsza, najnowszy zakup z wczoraj. Na mojej liście zakupowej były baleriny złote. Kiedyś miałam złote baleriny, bardzo je lubiłam. Przepięknie wyglądały na mojej nodze, bardzo ładnie wyglądały do wszystkich sukienek. I one były, powiem Wam, że nie pamiętam dokładnie, wydaje mi się, że to były z firmy Lasocki baleriny, ale szukałam takich samych długo <laughs> i nie znalazłam. A jeszcze, jeszcze wcześniej, bardzo dawno temu miałam takie baleriny, chyba wtedy to był New Yorker, chyba teraz też się zresztą nazywa ten sklep New Yorker. I wtedy ja tam właśnie kupowałam często jakieś buty, bo były tanie. I one były takie całkiem elastyczne, takie no po prostu ta moja nóżka to wyglądała jak w pantofelku, a ja mam bardzo długą, wąską stopę i mi jest ciężko dobrać buty. Yy, I miałam właśnie na liście złote baleriny i wczoraj poszłam od, oddać jedną rzecz do H and M-u, bo zamawiałam mojej mamie dwie sukienki, jedną większą, drugą mniejszą, jedną zostawiła, jedną musiałam zwrócić. Jezu, ja to się roz, rozwinę zawsze. No i już tam sobie szłam do pracy i patrzę na wystawie w sklepie takim, w sumie nie znam nazwy tego sklepu, e, po prostu jakiś obuwniczy. Mm.
Baleriny złote za sześćdziesiąt osiem złotych. Myślę, kurde, niemożliwe. I myślałam, że to może jest jakiś numer produkcji czy coś takiego, bo ta metka taka nieoczywista była. Zresztą, o tutaj Wam pokażę. Taka, wiecie, że mogła to być cena, ale niekoniecznie. No i stwierdziłam, wejdę, zobaczę. No i wchodzę do tego sklepu, mówię pani, czy te buty na wystawie to sześćdziesiąt osiem złotych kosztują? Ona mówi, że tak, ale to jest w ogóle firma Wojtyko i my na dzisiaj jeszcze mamy dwadzieścia procent zniżki na te buty w tej firmie. Ja mówię, no to super. I yy, to mówię, że poproszę mój rozmiar, tam trzydzieści dziewięć. No ona mówi, że te buty są niestety zaniżone albo zawyżone, ja nigdy nie wiem. I, i że proponowałaby mi, yy, żebym sobie przymierzyła czterdziestkę, czterdziestkę jedynkę. Ale kurde, duże, ja i tak mam dużą stopę, no ale dobra. Yy, I wzięłam te buty czterdziestki złote. Yy, były ok, ale stwierdziłam, że sobie jeszcze przymierzę mm, dla porównania czterdzieści jeden. Ale nie było złotych czterdzieści jeden i wzięłam srebrne, bo jednak czterdzieści jeden były troszkę wygodniejsze dla mnie. Znaczy tamte też były wygodne, bo to są takie butki, takie wiecie, typowe balerinki, takie, które można w ogóle zwinąć ten. Ja właśnie takie chciałam. I pani mówi, że może jeszcze będą właśnie czterdzieści jeden złotych, żebym zaglądała, to sobie po prostu wezmę drugie, jeżeli te mi się sprawdzą. Wiecie, one, no je się tak rozkłada i, i one się dopasowują jak pantofelek, ale mają normalną podeszwę, więc można w nich chodzić normalnie po ulicy. I ja za nie dałam przez tą zniżkę pięćdziesiąt cztery złote. Także super sprawa, bo teraz mi się zbliża kilka takich jakichś imprez plenerowych, a ja nie bardzo lubię chodzić na obcasie, więc sobie mogę zawsze wziąć na przebranie czy coś, także poza tym ja takie butki to będę nosiła i do jeansów, i do tych lnianych spodni, no do wszystkiego tak naprawdę, dopóki nie będzie już na tyle ciepło, że będę mogła chodzić w sandałach. Bo ja najbardziej lubię chodzić w sandałach i w klapkach. W sandałach najbardziej. Uwielbiam chodzić w sandałach. <laughs> W takich sandałach, wiecie, to się nazywa Jezuski. Takie, no wiecie, że z rzemykami. Czy, czy po prostu nawet z trzema paskami. Okej, lecę mierzyć. Chciałam Was poprosić, żebyście napisali mi pod filmem, w czym dobrze wyglądam, w czym nie, nie za dobrze, co Wam się najbardziej podobało, co Wam się najmniej podobało. I jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że ubierając te rzeczy zauważyłam, że ta sukieneczka w groszki jednak jest z bawełny, także super. <laughs> No to jeszcze raz pozdrawiam. Właśnie jak przymierzałam tych rzeczy, to, te rzeczy, to słuchałam radia <laughs> i słyszałam, że tylko w Małopolsce pada. Także <laughs> pozdrawiam wszystkich Małopolańczyków słonecznie. <laughs> Pa, pa!